Wielu ludzi traci życiowe szanse tylko z powodu przesadnego perfekcjonizmu. Jeśli ty nawet masz tylko podejrzenie, że się do nich zaliczasz, to koniecznie obejrzyj ten film. Zobacz, czy masz czasem wrażenie, że jesteś ofiarą nadmiernej staranności, albo ktoś z twoich bliskich zwraca ci na to uwagę, a, a może odkładasz jakąś ważną decyzję życiową, bo według ciebie ciągle je nie jesteś jeszcze gotowy, albo czasem nie możesz zasnąć, bo myślisz o projekcie, który wciąż według ciebie nie jest jeszcze wystarczająco dobry. A może spędziłeś ostatni weekend dopracowując jakąś prezentację, którą inni zrobiliby w kilka godzin? Jeśli tak, to witaj w klubie ofiar tego podstępnego złodzieja twego szczęścia, klubie ofiar perfekcjonizmu. Sam byłem kiedyś przez wiele, wiele lat jego niewolnikiem i wiem, jak wielką różnicę zrobiło uwolnienie się od niego. Dlatego nagrywam dla ciebie ten krótki film. W nim najpierw postawisz sobie sam diagnozę, czy ciebie to w ogóle dotyczy, a potem zobaczysz, jak się tym zaraziłeś, bo jest to pomocne, żeby sobie z tym poradzić, a na jego końcu powiem ci, na jakich konkretnych przykładach ja, ciężka ofiara perfekcjonizmu, konkretnie oduczyłem się tego i dzięki temu zbudowałem sobie naprawdę dobre życie na luzie. I ty też możesz tak zrobić. Jeśli masz sobie chociaż zalążki tej choroby, to ten film pomoże ci przezwyciężyć i odzyskać wolność, której zakres może cię naprawdę ogromnie zaskoczyć, tak jak kiedyś zaskoczył mnie. I o ile nie jesteś chirurgiem czy pilotem samolotu, albo wykonujesz podobnie krytyczny zawód, to całkiem śmiało możesz zastosować to, o czym zaraz powiem, bo metody, o których będziemy rozmawiać, faktycznie działają, nawet jeśli mogą wydać ci się nieco dziwne. A nawet jeżeli wykonujesz taki zawód jak chirurg czy pilot, to jeżeli pozbędziesz się perfekcjonizmu w zwykłym, codziennym życiu, to też będzie to z korzyścią dla ciebie, zobaczysz. Problem często polega na tym, że wielu ludzi myśli, że perfekcjonizm to jest coś dobrego, że to jest ich atut, ale jak się przyjrzysz, to są raczej kajdany, które oni sami sobie zakładają. A społeczeństwo i rodzina oczywiście pomagają ci w ich nakładaniu, bo człowieka w kajdanach łatwiej można kontrolować i wykorzystywać, co się ciągle dzieje. Dlatego czas te kajdany porzucić i już się zaraz tym zajmiemy. Zacznijmy od tego, skąd w ogóle bierze się ta nasza potrzeba bycia doskonałym i perfekcyjnym. Bo zrozumienie tych mechanizmów bardzo ułatwi ci uwolnienie się od nich. Bo perfekcjonizm bardzo rzadko pojawia się znikąd. Zwykle zaczyna się w dzieciństwie, kiedy kształtuje się nasza samoocena i przekonanie o nas samych. Bardzo często wpływ na to mają na przykład uwagi rodziców typu piątka, a dlaczego nie szóstka? Albo postaraj się bardziej następnym razem. Albo czemu nie możesz być tak jak twoja siostra, twój brat czy twój kolega?
Podobny wpływ mają też potem nauczyciele, którzy zazwyczaj zwracają uwagę głównie na twoje błędy zamiast na postępy. I ci nauczyciele, co gorsza, wymagają perfekcyjnego dostosowania się do pewnych norm, zamiast patrzeć na konkretne rezultaty tego, co robisz. W końcu swoją rolę pełnią na spółkę zarówno media komercyjne, jak i social media, które pokazują idealne życie, domy, idealne kariery, idealne związki, co przeważnie niewiele ma wspólnego z rzeczywistością. Ale niezależnie od źródła tych przekonań, efekt jest bardzo podobny. My nabieramy głębokiego przekonania, że uwaga, nasza wartość zależy od tego, jak perfekcyjnie coś zrobimy. To jest długofalowo szkodliwe, nawet jeżeli osoby, które wpłynęły na rozwój naszego perfekcjonizmu, miały jak najlepsze intencje, bo być może chciały, abyśmy stali się najlepszą wersją siebie. Skutki uboczne potrafią być naprawdę bardzo przykre, no bo cena dążenia do takiego ideału w tym we wszystkim, co robimy, jest naprawdę bardzo wysoka. Ta cena, którą płacisz, składa się z co najmniej pięciu składników. Pierwszy składnik to są stracone szanse. Szanse stracone tylko dlatego, bo zamiast podjąć jakieś działanie, odkładaliśmy je, przygotowując się w nieskończoność. No, typowym przykładem może być sprawa porzucenia przez kogoś etatu i założenia własnej działalności. Wielu ludzi, <laughs> może i ty, podskórnie czuje, że może być jakiś znacznie lepszy sposób zarabiania na życie niż bycie niewolnikiem z góry ułożonego planu pracy, urlopów, marudnych współpracowników, a może lepiej powiedzieć współniewolników i oczywiście humorzastego szefa. Ale oczywiście latami znajdują powody, że to jeszcze nie czas, bo według nich muszą się jeszcze czegoś douczyć, jeszcze coś dopracować, dopracować biznesplan, ułożyć, odłożyć więcej pieniędzy. I tak konkretne działania są ciągle odkładane na przysłowiowego świętego nigdy. Znam wiele takich przykładów. Nie dalej jak kilka dni temu miałem taki przypadek zdolnego młodego człowieka po trzydziestce, którego trapią podobne wątpliwości, mimo że tak na szybko z powodzeniem mógłby już dawno wystartować ze swoim biznesem. Podobnie zresztą było w nieco innym zakresie z moją żoną Karoliną, która, jak wiecie, obok bycia bardzo dobrym adwokatem, ma dzisiaj popularny kanał z ponad pięćdziesięcioma tysiącami subskrybentów i wiele frajdy w jego prowadzeniu. <laughs> Karolina ma znacznie mniejszą frajdę, jak sobie uświadamia, gdzie ona dzisiaj byłaby z tym kanałem, gdyby wystartowała go siedem, tak, siedem lat wcześniej, kiedy nie tylko powiedziałem jej, że warto coś takiego zrobić i że jest w stanie też to robić, ale nawet pomogłem jej nagrać jej pierwsze filmy, żeby zobaczyła, że faktycznie potrafi. No okej, w wypadku Karoliny mówimy o czymś w rodzaju hobby i działalności pro bono. Ale zastanów się, ile ważnych szans życiowych tracą ludzie, bo według siebie samych ciągle jeszcze nie są wystarczająco gotowi.
A może ty też takie tracisz? Pomyśl, pomyśl, zastanów się, ile projektów nie zacząłeś, ile pomysłów nie ujrzało w ogóle światła dziennego, a ile okazji przeszło ci koło nosa i to tylko dlatego, bo czekałeś na idealny moment lub twoje idealne przygotowanie. No u mnie osobiście było tego sporo, więc pocieszenie, nie jesteś tym odosobniony. To jest oczywiście ten najbardziej oczywisty koszt perfekcjonizmu, ale jest jeszcze więcej, często tych mniej widocznych, ale warto sobie uświadomić. Drugim kosztem jest koszt emocjonalny, no bo takie stałe niezadowolenie z siebie i z tego, co robisz, no co powoduje? No powoduje ciągły strach, niepokój, obawę przed oceną. A jak odczuwasz taki niepokój, to nie tylko jesteś gorszym partnerem dla innych ludzi, o czym sobie za chwilę powiemy, ale przez takie wzmożone wydzielanie hormonów stresu psujesz sobie samemu twoją odczuwalną jakość życia tu i teraz. I to niezależnie od tego, co robisz. Z tymi hormonami stresu zresztą wiąże się następny, kolejny koszt, który trzeba sobie uświadomić. To jest koszt zdrowotny, no bo taki stres związany z perfekcjonizmem prowadzi bardzo często najpierw do problemów ze snem, bólów głowy, napięć mięśni, a potem może nawet do poważniejszych problemów zdrowotnych. Jak się rozejrzysz dookoła, to zobaczysz bardzo wiele takich przykładów, a może, czego ci nie życzę, sam tego doświadczasz? Czy to jest tego warte? Ja osobiście wątpię. Kolejnym kosztem perfekcjonizmu jest koszt, nazwijmy go, relacyjnym. Dlaczego? No kiedy jesteś perfekcjonistą, to nikt nie jest wystarczająco dobry. Ani ty sam, ani twoja partnerka, ani przyjaciele i znajomi. Co się wtedy dzieje? No masz tendencję do ciągłego oceniania wszystkich, oceniania ich oczywiście włącznie z tobą. No to oprócz szkodzenia ci bezpośrednio niszczy twoje relacje z innymi ludźmi i może prowadzić do wyobcowania i samotności. To się też bardzo często zdarza. I przyjrzyjmy się jeszcze w końcu temu ostatniemu kosztowi, a mianowicie jest to koszt zmarnowanego czasu. To są twoje godziny spędzone na opracowywaniu drobnych szczegółów, które według ciebie brakują do perfekcyjnego rezultatu, a których prawdopodobnie poza tobą no, nikt nawet nie zauważy. Pamiętaj o tym, że nasz czas na tej planecie jest naprawdę ograniczony i żadnej zmarnowanej minuty nie odzyskasz. Miej to proszę przed oczami. To wszystko powiedziawszy, pojawia się oczywiście pytanie, jak rozpoznać, że twoja dbałość o rezultaty tego, co robisz, co samo w sobie jest pożyteczne, nie zamieniła się w szkodliwy perfekcjonizm. Oto kilka sygnałów ostrzegawczych. Zobacz, czy któryś z nich występuje u ciebie. Pierwszy sygnał to częste odkładanie zadań na później. Perfekcjoniści często są mistrzami prokrastynacji, bo twierdzą, że nie mogą czegoś teraz zacząć, bo nie zrobią tego wystarczająco dobrze. No tak na przykład było właśnie z Karoliną i jej kanałem na YouTubie.
To odwlekanie, teraz uważaj, <laughs> należy oczywiście odróżnić od odkładania zadań na później z czystego lenistwa, do czego ja otwarcie się przyznaję. Ale to nie jest godne naśladowania. Tu mnie nie naśladuj. Drugi syndrom perfekcjonizmu to nadmiar samokrytyki, zarówno w twoich wypowiedziach, jak i w myślach, które masz we własnej głowie. Ma to miejsce wtedy, kiedy zauważasz każdy, nawet najmniejszy błąd i myślisz potem o nim całymi godzinami, dniami, a może nawet tygodniami. Zdarza ci się tak czasem? Trzeci sygnał, że chorujesz na perfekcjonizm, to problem z przyjmowaniem pochwał. Kiedy zamiast po prostu po jakiejś pochwale powiedzieć dziękuję, odpowiadasz, a to nic takiego, mogłem to zrobić lepiej. Ten problem jest bardzo rozpowszechniony w Polsce, co nawiasem mówiąc bardzo, naprawdę bardzo źle świadczy o metodach wychowawczych w naszym kraju. Zobacz, czy przypadkiem też nie występuje coś takiego u ciebie. Kolejny sygnał to zero-jedynkowe, czarno-białe myślenie, bo dla perfekcjonisty często istnieją tylko dwie możliwości rezultatów jego działań. Albo coś perfekcyjnego, albo kompletna porażka i dyskwalifikacja oczywiście tego, co zrobił. U, u takiego perfekcjonisty nie ma nic pośrodku, nawet w sprawach, gdzie odrobina szarości nie tylko by nie przeszkadzała, ale nawet stanowiła jakieś urozmaicenie. Jak wspomniałem w końcowej części filmu, opowiem Ci, jak ja w ten sposób o mało nie zbankrutowałem kiedyś z moją firmą produkującą software. Ale teraz jeszcze przejdźmy do kolejnego sygnału, że być może przesadzasz w tym perfekcjonizmem. Tym sygnałem jest ciągłe porównywanie się z innymi, ale wyłącznie z tymi, którzy są w czymś lepsi od ciebie. No to jest jasne, że warto zobaczyć, jak daleko zaszli inni lepsi od ciebie, ale to należy robić od czasu do czasu, patrząc też na to, jaką drogę ty już przeszedłeś. No, zamiast tego perfekcjoniści często są nieszczęśliwi, bo osiągnęli mniej niż człowiek X, albo zarabiają mniej niż Y i tym podobne. Nie psuj sobie życia takimi ciągłymi porównaniami. Nie psuj tym bardziej, że przeważnie nie wiesz, w jaki sposób i jakim kosztem tamten człowiek to osiągnął. I być może gdybyś wiedział, to wcale byś się z nim nie chciał zamienić. Jest jeszcze jedna ważna sprawa, którą musimy poruszyć. W walce między szkodliwym perfekcjonizmem musimy jednak koniecznie nauczyć się rozróżniać pomiędzy posiadaniem własnych wysokich standardów i dążeniem też do, przy tym do własnego rozwoju, a samym perfekcjonizmem. Uważaj teraz, bo różnica jest często subtelna, choć bardzo istotna.
Pozbywając się perfekcjonizmu, nie chcemy przecież wylać przysłowiowego dziecka z kąpielą i skazać się na stagnację w życiu. Tego nie chcemy i tego nie rób. Dlatego zobaczmy, jakie są podstawowe różnice. Zacznijmy od człowieka o wysokich standardach. No, człowiek o wysokich standardach to czerpie radość z ciągłego doskonalenia się, traktuje porażki albo odchylenia od idealnych rezultatów po prostu jako lekcję. No i ma przede wszystkim zdrowy dystans do swoich błędów. Generalnie działa on z chęci rozwoju, całkowicie akceptując przy tym, że nie wszystko będzie wychodzić dobrze, a droga do celu może być bardzo wyboista i bardzo kręta. Mówiąc bardziej szczegółowo, taki człowiek dąży do pewnej doskonałości, ale nie jest jej niewolnikiem. Postrzega swoje błędy przede wszystkim jako źródło informacji zwrotnej, a nie jako porażkę czy nawet powód do wstydu. Poza tym no, cieszy się samym procesem, a nie tylko końcowym rezultatem. To jest w ogóle bardzo ważne, żeby mieć wysoką jakość życia na co dzień. I jeszcze to jest obecny tu i teraz. Zamiast ciągle myśleć, co ja zrobię, jeśli zrobię nie tak, co będzie, jeśli zrobię nie tak. I w tym wszystkim jeszcze dostrzega postęp i docenia go, zamiast skupiać się na swoich niedociągnięciach i potknięciach. No tyle kogoś, kto ma wysokie standardy. Zobaczmy teraz, jak to wygląda u chorobliwego perfekcjonisty. Perfekcjonista wewnętrznie boi się porażki jak ognia i traktuje błędy jak dowód swojej niewystarczalności i do tego rzadko czerpie radość z procesu, bo liczy się dla niego tylko idealny efekt końcowy. Znowu, mówiąc bardziej szczegółowo, żebyś mógł się sobie przyjrzeć, to, to, to popatrz, perfekcjonista na przykład postrzega każde potknięcie jako dowód swojej niewystarczalności. Perfekcjonista czuje, że coś jest albo idealne, albo bezwartościowe. Jest przy tym no, tak skupiony na unikaniu błędów, że bardzo często traci w ogóle radość działania i robienie z nim czegokolwiek to też nie jest radość. On myśli głównie też o tym, co pomyśli ktoś patrzący, nawet jak nikt nie patrzy. I w tym wszystkim nigdy nie jest zadowolony w pełni z tego, co zrobił, bo przecież zawsze można coś poprawić, no takie jest życie. No i w tym właśnie tkwi pułapka. Taki perfekcjonista nie buduje pewności siebie, wręcz przeciwnie, systematycznie ją niszczy. No bo wiesz, kiedy twoja wartość zależy od idealnego wykonania, każde potknięcie staje się dowodem na to, że jednak no nie jesteś wystarczająco dobry. I takie poczucie często potwierdza przekonanie o, o tobie wszczepione ci już w dzieciństwie. No przecież w realnym życiu potknięcia zdarzają się i będą się zdarzać. To jest zupełnie normalna kolej rzeczy. Jeśli teraz stwierdziłeś, że u ciebie perfekcjonizm występuje w jakimś znaczącym stopniu, to mam dla ciebie dobrą wiadomość. Dobrą wiadomością jest to, że uważaj teraz, to nie jest cecha charakteru, z którą się rodzisz, tylko pewien wyuczony sposób myślenia, który, jak znakomitą większość tego, co jest wyuczone, można po prostu zmienić i już się właśnie zabieramy za to, jak się za to zabrać.
Na samym początku, żeby nie było za trudno, zacznijmy od stosunkowo prostej rzeczy, jaka jest Twoja definicja tego, co to jest, w cudzysłowie, wystarczająco dobre. Koniecznie zrób taką definicję, zanim zaczniesz jakikolwiek projekt albo większe działanie. Zadaj sobie przy tym następujące pytania. Pytanie numer jeden. Co w tym konkretnym przypadku oznacza wystarczająco dobre? To jest bardzo ważne pytanie, które w wypadku działalności zarobkowej wiąże się od razu z następnym, a mianowicie z takim pytaniem, uwaga. Jakie szczegóły tego, co mam zrobić, naprawdę mają znaczenie dla klienta, a jakie ewentualnie tylko dla mojego ego, dla mojej własnej dumy? Nie zaniedbuj takich pytań, bo nie zadanie ich sobie o mało nie spowodowało bankructwa mojej firmy software, którą prowadziłem w Austrii. Jak to się działo? No, ja z powodu swego ego i dumy za wszelką cenę chciałem tworzyć wtedy perfekcyjne programy. Wszystko jedno, czy klient za tę perfekcję zapłacił, a nawet czy klient ją w ogóle zauważył. No, dopiero potem, jak już mi było bardzo kiepsko finansowo, zauważyłem, że klienci wcale nie potrzebowali perfekcyjnego programu, aby być zadowoleni. Byli zadowoleni, kiedy program nie był perfekcyjny, ale był po prostu dobry. Jako ciekawostka w różnych sytuacjach okazywało się potem, że bardzo wielu klientów było zadowolonych, nawet jeśli program nie był ani perfekcyjny, ani nawet dobry, ale po prostu działał. Zapamiętaj ten przykład, bo odnosi się to nie tylko do pracy zawodowej, ale też w życiu, w wielu sytuacji w życiu prywatnym. Wyluzuj więc, zwłaszcza jak nie chodzi o sprawy życia i śmierci, albo tam, gdzie zagrożone jest życie człowieka. Wyluzuj w tych wszystkich innych sprawach, zobacz, co się stanie. Trzecim ważnym pytaniem, które warto sobie zadać, zwłaszcza przy przedsięwzięciach prywatnych, to pytanie, ile czasu jest ci to warte, to przedsięwzięcie, żeby się tym w ogóle zajmować? Zadawaj sobie takie pytanie co najmniej przy twoich ważniejszych projektach, zadaniach, a nawet, <laughs> uwaga, w wypadku relacji z innymi ludźmi. Odpowiedzi na to pytanie doprowadzą zapewne do pewnej zmiany perspektywy i pokażą ci, że nie, we wszy- nie wszystko w życiu musi być wykonane na tip-top, na medal olimpijski. Niektóre rzeczy mogą być po prostu mm, okej i to też jest w porządku. Pamiętaj, to może być pierwszy krok, aby uwolnić cię od tyranii perfekcjonizmu. Ale to jeszcze <laughs> nie koniec, bo mam dla ciebie następny krok, który może być odrobinę trudniejszy, ale jest bardzo skuteczny. Tym krokiem jest ćwiczenie tak zwanej, uważaj, celowej niedoskonałości. Zanim się za to zabierzemy, to mam dla ciebie ważną uwagę. Ćwicz celową niedoskonałość na początek przynajmniej w sytuacjach, kiedy stawka jest niska i zacznij od jakichś małych rzeczy. No bo celem jest przekonanie się, że świat bez twojej perfekcyjności będzie istniał dalej, a nawet, że tego braku perfekcyjności nikt nie zauważy. No, ale chcemy to przecież robić bez ryzykowania jakichś bardzo poważnych konsekwencji dla ciebie. Pytanie, co możesz zrobić w ramach takiego ćwiczenia? No, na przykład Wyślij do kogoś wiadomość S M S z drobnym błędem. No nie takim błędem, który zmienia znaczenie, ale na przykład z jakąś literówką specjalnie. Albo idź na jakieś niekrytyczne spotkanie, podkreślam niekrytyczne spotkanie, bez perfekcyjnego przygotowania i przemyślenia. Albo, no jak jesteśmy już przy niezobowiązującym spotkaniu, to na przykład ubierz się na to spotkanie w dwie różne skarpetki albo nie do końca pasującą koszulę. Zobacz, co się stanie. Inny przykład to nagraj jakiś głupi filmik. Okej, nie musisz go publikować, bo tu bardziej chodzi o przywrócenie ci takiego pewnego luzu w tworzeniu, który z pewnością miałeś jako dziecko i prawdopodobnie gdzieś straciłeś po drodze. Jeżeli na przykład też gotujesz, no to spróbuj przyrządzić coś bez idealnie odmierzonych składników, po prostu pij razy oko i zobacz, czy ludzie, to, których karmisz, to zauważą w ogóle, czy docenią. Dlaczego? No robiąc te i podobne rzeczy, po prostu obserwuj, co się dzieje i zapewne zobaczysz, tak jak ja, że świat się nie zawali, a ty stopniowo oswoisz się z myślą, że niedoskonałość jest w sumie normalną częścią życia człowieka. No dla mnie osobiście była to kiedyś potężna lekcja, wstrząsająca lekcja, której pozytywne skutki odczuwam do dzisiaj, inaczej bym ci o tym nie mówił. Kolejnym zadaniem w drodze do walczenia z perfekcjonizmem jest zmiana twojego wewnętrznego dialogu, tego, co sam mówisz do siebie w twojej głowie. Często we własnej głowie mamy najgorszego krytyka i wyciszenie go może zrobić ogromną różnicę w jakości naszego życia. No, najtrudniej w ogóle uświadomić sobie jego istnienie. Ale kiedy już przyłapiesz się, że tak myślisz, że coś to nie jest wystarczająco dobre, to pamiętaj, zatrzymaj się i natychmiast zadaj sobie następujące pytania. One są bardzo ważne, wyucz się je zadawać. Dla kogo to nie jest wystarczająco dobre? Jakie prawo ma ta osoba, o której myślę, że jest niewystarczająco dobre dla niej, aby cię oceniać? Według jakich standardów jest to niewystarczająco dobre? <laughs> I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz. Gdyby twój przyjaciel zrobił to tak samo i tak samo, czy też byś go tak surowo oceniał? I w końcu, jak coś u siebie krytykujesz, to zastanów się, czy takim tonem właśnie powiedziałby ci to twój najbliższy przyjaciel. I spróbuj stać się twoim najbliższym przyjacielem. To praktyczne podejście do zmiany wewnętrznego dialogu może ci bardzo łatwo pomóc przerwać to błędne koło samokrytyki, które właśnie jest tak powszechne u perfekcjonistów. To zresztą, na to są zresztą specjalne techniki terapeutyczne, których tutaj nie będę przytaczał, ale zacznij od tego prostego, co ci powiedziałem, bo to już powinno zadziałać, jak się przypilnujesz. To jest zresztą bardzo ważny element odzyskiwania przez ciebie mentalnej wolności i radości życia. Kolejnym krokiem w drodze od perfekcjonizmu będzie zmiana twojego nastawienia, abyś cieszył się całym procesem dochodzenia do rezultatów, a nie tylko jego efektem końcowym. I to jeszcze efektem końcowym pod warunkiem, że będzie perfekcyjny. Ja tak niestety kiedyś miałem.
Perfekcjoniści mają tendencję do skupiania się wyłącznie na celu końcowym, ignorując po prostu całą drogę, która niego prowadzi. To jest to zło konieczne. Zmień to. Zmień to, celebrując świadomie małe kroki, małe postępy. Zauważaj przy tym, jak daleko zaszedłeś, zamiast skupiać się na tym, ile to jeszcze musisz pójść, jak daleko musisz zajść. I to wszystko no, zrób, aby naprawdę odzyskać taką codzienną radość życia, bo to jest głównym celem wyzwalania się od perfekcjonizmu. A tak przy okazji, i to jest paradoksalne, wyzwalając się od perfekcjonizmu, poprawi ci się też produktywność i będziesz miał lepsze relacje. Ale pamiętaj, głównym celem jest odzyskanie twojej zdolności cieszenia się życiem takim, jakim jest. Życiem niedoskonałym, nieuporządkowanym, czasem chaotycznym, czasem bałaganiarskim, ale na pewno twoim i prawdziwym. W tym bardzo pomoże ci, jeśli w twoim otoczeniu będziesz miał ludzi o takim produktywnym, ale jednocześnie wyluzowanym nastawieniu. Jak zbadać, czy takich już masz i jak takich ewentualnie pozyskać, dowiesz się z nagrania, które ci za chwilę podlinkuję. Ale jeżeli ten film przydał ci się, to proszę, daj lajka i napisz w komentarzu, w jakich obszarach życia perfekcjonizm najbardziej ci przeszkadza albo przeszkadzał. Napisz też to, co ewentualnie pomogło ci od niego uwolnić. Dlaczego o tym proszę? Podziel się swoimi doświadczeniami, bo my wszyscy jesteśmy niedoskonali w dążeniu do naszego życia i jak się tymi niedoskonałościami podzielimy, to zobaczymy, jak bardzo jesteśmy do siebie podobni i jak bardzo możemy sobie nawzajem pomóc. Ten film o właściwym otoczeniu znajdziesz tutaj. Koniecznie go obejrzyj, jeśli chcesz naprawdę dobrze żyć. A jak chcesz od czasu do czasu otrzymywać nieperfekcyjne, ale użyteczne informacje ode mnie, to zapisz się na mój newsletter, link masz tutaj poniżej. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w gronie nieperfekcjonistów.